Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Magdalena Glistak, a w ALUTE jestem Mastermind Coach. Osobno jeszcze prywatnie pracuję jako coach kobiecej mocy oraz doradca zawodowy.
Gratuluję Wam tego bardzo, że tutaj jesteście. Kobieta o niezwykle takiej ciepłej energii, z takim uśmiechem i radością, ale co najważniejsze, ma ogromną dawkę wiedzy i ja czuję w niej nie tylko potencjał, ale to coś, co każdy coach i trener powinien mieć. I to jest przed Państwem Izabela Wilczyńska.
Ja nazywam się Izabela Wilczyńska, jestem trenerem Instytutu Nieinwazyjnej Analizy Osobowości. Oprócz tego jestem aktorką z zawodu. Można powiedzieć, byłam. Teraz bardziej uprawiam to jako sport. Natomiast wciąż występuję. Występuję od 10 lat. To też jest moje wystąpienie, więc zaliczam to do swojego zawodu, bo teraz też jestem w roli. Gdybyśmy się spotkały prywatnie, pewnie bym rozmawiała z wami troszkę inaczej. To też jest mój strój na scenę, dlatego się przebrałam w inne buty, żeby czuć się w roli. Oczywiście daję wam też siebie tutaj, żeby nie było, że ja coś udaję, ale chcę wam powiedzieć, że każde takie wystąpienie jest rolą. Jesteśmy pełni treści, pełni wspaniałych treści, ale jeżeli podajemy to w nieodpowiedni sposób, te treści niestety nie docierają do naszego odbiorcy. Dlatego jest to tak bardzo ważne. Autoprezentacja, wystąpienia publiczne. Widziałam, jak występujecie, jak bardzo się denerwujecie. A pierwszą zasadą, może nie pierwszą, ale bardzo ważną na scenie jest to, jak już coś robię, to robię to pewnie. Jeżeli nie robię tego pewnie, to lepiej w ogóle tego nie robić. Dlaczego? Bo kiedy jesteśmy niepewne, jesteśmy zdenerwowani, ja ciągle zapominam, że wy tu jesteście, przepraszam.
Nic się nie martw, ja już czuję się kobietą.
Kiedy czujemy się zdenerwowani, nasze ruchy mają mało wspólnego z naszymi ruchami, które mamy, jak nie jesteśmy wyluzowani. To powoduje, że druga osoba mówi, kurczę, coś jest nie tak z tą osobą, jakaś ona taka dziwna, taka jakaś boi się, jak ona może być sprzedawcą, jak ona może być szefem do spraw marketingu, jak to jakieś takie chucherko, co się boi. No tak jest, więc pewnie. Pamiętajcie, na scenie zawsze pewnie. Nawet jeśli macie robić głupotę, dziewczyny, chłopaki, pewnie. Jak będziecie robić coś głupiego, durnego, coś, z czego się inni mogą śmiać, róbcie to pewnie.
A jeżeli nie, to w ogóle tego nie róbcie. Tego się można nauczyć. Z tym się nikt nie rodzi. Oczywiście są ludzie bardziej odważni i ludzie mniej odważni. Ja należałam do tych takich niby odważnych, ale jak już przyszło to do czego, to od razu się chowałam w kąt. Pamiętam moje pierwsze wystąpienie, miałam 15 czy 14 lat i chodziłam na oazę, kiedyś byłam taka trochę religijna. I chodziłam tam na oazę i pomyślałam sobie, wow, bo tam się przygotowywało tematy. O Bogu oczywiście, ale o miłości, o takich tam sprawach. I ja pomyślałam sobie, że ja też tak chcę, że ja mam tyle w sobie wspaniałej treści, że ja to mogę przekazać. Słuchajcie, to była totalna porażka. Ja to mam do siebie, że ja się nie przejmuję tak bardzo aż porażkami. Tam pocierpię, pocierpię, na drugi dzień czy tam za 2 dni jest okej. I to była klapa, słuchajcie, okropna, naprawdę, wyobraźcie sobie, ani nie mogłam uwagi skupić na sobie, nikt mnie nie słuchał. To byli moi przyjaciele, więc oni po 5 czy tam 10 minutach mówili, okej, Iza, spokojnie, nie denerwuj się, to może my już poprowadzimy za ciebie. A ja tak bardzo chciałam. A zobaczcie, dzisiaj stoję przed wami, trochę się chwieję na nogach, patrzę, no. Ale daję radę, nie? Czyli da się? Da się. 30, 15, 11, wszędzie co innego jest napisane, ale ten pierwszy taki kilkanaście, kilkadziesiąt sekund świadczy o tym, czy nas się lubi, czy nas się nie lubi. I świadomie, czyli ja tym kieruję. I to jest bardzo ważne, bo skoro ja tym kieruję, to tak jak tą pacynką, mogę zrobić każdy ruch. I teraz chcemy sobie dodawać, czy chcemy sobie odejmować? Chcemy, żeby to wrażenie było wow na kimś, czy raczej nie? Cześć, jestem Iza, jestem szefem do spraw marketingu. Wow, jesteś szefem do spraw marketingu, przepraszam bardzo. Dzień dobry, jestem Iza, jestem szefem do spraw marketingu w wielkiej korporacji. Ja nie mówię, żeby być pysznym, tylko mówię, żeby być odważnym, żeby cenić się i pokazać innym, że jestem wartościową osobą. Mamy naprawdę piękną treść, jesteśmy piękną treścią, ale to jest tak jak z tym daniem. Danie może być bardzo wartościowe. Białko, tłuszcz, nie Piotrek? Wszystko tłuszcze nasycone, nienasycone, wszystko najlepiej. Tylko że kurczę, czegoś tam brakuje. Wszystko jakieś takie rzucone na talerz. A z drugiej strony to samo, tylko ładnie. Zawsze wybierzemy to ładnie. My jesteśmy wzrokowcami. No bardziej faceci, ale lubimy ładne rzeczy, lubimy, jak coś dobrze wygląda, lubimy, jak coś się ładnie prezentuje, lubimy, jak ktoś ładnie mówi. Ładnie tą treść podamy, to ona lepiej dotrze do naszego odbiorcy. Możecie mówić naprawdę bardzo ważne rzeczy. Nie byłyście na takich szkoleniach, nie widziałyście takich prezentacji, gdzie ktoś po prostu tak mówił bardzo ważne rzeczy, ale po prostu nic nie dotarło, no nic.
I mógł mówić coś, co zmieni wam życie. Totalnie. Ale niestety to do nas nie dociera. Słuchajcie, profesjonalna komunikacja. Są etapy dialogu. Jest wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Autoprezentacja dla mnie jest swoistym wstępem do komunikacji. Wstępem do komunikacji, czyli najpierw jest moja autoprezentacja, jestem ja, to moje pierwsze wrażenie, a dopiero później zaczynam z kimś dialog już werbalny, tak? Czyli mowa ciała, to wszystko ma znaczenie. Proszę bardzo. Agata?
Agnieszka.
Agnieszka, przepraszam, miałaś tylko Ag i idzie. Przeczytaj pierwszy.
Wygląd.
Wygląd. Chodzę na siłownię i tam z koleżanką, jedną z waszych alutek, której dzisiaj nie ma, chciałyśmy sobie wynająć trenera. Przyszedł do nas koleś, mówi, dobra, ja będę was ćwiczył. No i my tak z Agnieszką patrzymy na niego, kurczę, brud za paznokciami miał. I mówię, wiesz co, ty może on i dobry jest, ale jakoś, no nie mogę się przekonać. Jakieś te spodnie ma niechlujne, tą bluzkę, może być świetnym trenerem, naprawdę. Ja mogę zbudować przy nim nie wiem jakie mięśnie, ale on ma brud za paznokciami. Aga do mnie mówi, ty, no mi też to się nie podoba. Ja mówię, no co? No on mówi, dobra, zamówimy sobie pierwszą sesję. Jakoś tak się zdarzało za każdym razem, że ta sesja nigdy nie dochodziła do skutku. W końcu zrezygnowałyśmy z niego i mówimy, kurczę, ty miałaś rację. Pierwsze wrażenie to pierwsze wrażenie, nie bierzemy gościa. Wygląd. Jak nas widzą, tak? Niestety. Przykre, ale prawdziwe. Znaczy nie wiem, czy przykre, ale no trochę tak, bo nie zawsze jesteśmy w stanie, szczególnie kobiety. No facet to ma... Ja wczoraj mówię, kurde, co ja się... Mówię, Marcin, co ja nałożę na siebie? Przecież ja nie wiem. Może to, może tamto. A ja mówię, ty to masz fajnie. Wyjął koszulę i spodnie i poszedł.
Wzrokowy.
Kontakt wzrokowy. Czy zauważyłyście, że jak występowałyście, bo to było wystąpienie, to było wasze bardzo krótkie wystąpienie, to wasz wzrok nie bardzo jakoś tam chciał patrzeć na innych? Było tak? Trochę się jednak wstydziłyście. Wstydziliście. Piotrek, ty też tak bluzeczkę sobie poprawiałeś, widziałem. Co by tu zrobić z rękami? Ojejku, jestem Piotrek. Potrzebujemy dać odczuć każdej z osób, która jest, że na nią patrzymy. Więc kontakt wzrokowy jak najbardziej. Umiarkowanie możemy sobie troszkę w podłogę, troszkę tu, na lewo, na prawo, ale kiedy mówimy, zawsze starajmy się mówić przed siebie. Tak jak występowałyście, tutaj Agnieszka was zachęcała, żeby wyjść na środek, żadna nie chciała. Dopiero chyba tutaj dziewczyny zaczęłyście mówić o sobie stąd i to było fajne, dlatego że stałyście tyłem do innych osób.
I to już nie jest okej. Zawsze jak macie możliwość wyjścia, nie bójcie się, wychodźcie i po prostu mówcie do wszystkich. O nie, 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 dobra. Fajnie sobie robić to przy lustrze, tak? Żebyście w domu sobie sprawdziły. To ramię, okej.
Chyba dobrze.
Poćwicz sobie w domu, żeby te ramiona jednak poszły na dół. Masz troszkę podniesione, wiesz co, pójdzie, tylko to jest ten stres, wiesz? U ciebie jest to samo, też troszkę jest na górze, ale jest równo. Super, super, super. Fajnie, bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Wszystkich tak jest.
Bez chowania głowy w piach, bez patrzenia sobie na buty, bez patrzenia w ziemię. Nie macie czego się wstydzić. Zrozumcie, że im odważniej i pewniej wyglądacie, tym jesteście lepiej odbierane, nie na odwrót. A nam się wydaje zupełnie inaczej. Ja mówię, a czym się zajmujesz? A, sprzątam. Ja mówię, ale zadowolony jesteś z tej pracy? Tak, tak, bardzo fajną mam pracę. Mówię, to czemu tak mówisz? A, ja sprzątam. Nie wstydźcie się. Moja siostra jak mówi, że sprząta, to mówi, ja sprzątam. Z dyplomem z Polski, ale ona sprząta. To nie chodzi o to, żeby być pysznym. Bo jeszcze raz powtarzam, nie być pysznym, ale nie być też pokornym. Pycha nie jest okej i pokora nie jest okej. Gdzieś pomiędzy tym trzeba sobie znaleźć środek. Czyli już wiecie, tak? Postawa symetrycznie, zobaczcie się w lustrze. Głowa do przodu. I teraz, nie wiem, czy słyszałyście, możemy wpływać emocjami na naszą postawę i postawą, ciałem na nasze emocje. Co to oznacza? Tutaj mnie Marcin ciągle pouczał przed wystąpieniem, co ty taka jesteś, co ty taka jesteś. Rzeczywiście czułam się trochę taka zamknięta dzisiaj rano. Coś tam sobie w głowie wymyśliłam wczoraj wieczorem i przyszło to mi na dziś dzień. Mówię, kurczę, mam poprowadzić prezentację, a gdzieś tam błądzę w myślach i myślę kompletnie o czymś innym. Otwieramy się. Jak kwiat rośnie i staje się dojrzały i piękny, to się zamyka czy otwiera? Jak dziecko rośnie, to rośnie do góry czy do dołu? Takie, wiecie, taka obserwacja życia, nie? Taka trochę infantylna. Wszystko, co się otwiera, staje się takie. Tak? Na starość się już troszkę garbimy i chowamy się z powrotem jak dzieci. Skoro tak jest, to nie wiem, czy słyszałyście power poses, czyli takie pozycje mocy. Było? Słyszałyście?
Nie.
Każda pozycja, która jest otwarta, czyli nogi, wiadomo, nie tak u kobiety. Piotrek, zapraszam Cię. Mamy faceta i mamy kobietkę, dueta. Chodź.
Stańcie tak, żebyście mieli... Widzicie, facet może stanąć troszkę szerzej. Jest okej, tak?
Już wygląda pewnie.
Wygląda pewnie?
Pewnie.
Wygląda pewnie. Ręce ani za siebie, ani przed siebie. Słuchajcie, to jest... Ja wiem, że to tak... Wiem, że to jest ciężko.
Ciężko.
Ja wiem, że wam się wydaje, że to jest głupie. Czy ja wyglądam teraz głupio? Stojąc tak?
Nie.
To dlaczego jak wy tak stoicie, to myślicie, że wyglądacie głupio?
Tak sztywno po prostu.
No właśnie. Nie, to jest najbardziej naturalna pozycja ciała, jaką sobie możecie wyobrazić.
Ale ciężko.
Tak? To jest najnormalniejsza w świecie pozycja ciała. No chyba nie urodziłam się tak, ani tak. To jest moja pozycja ciała. Tak stoję. Oczywiście od tej pozycji odchodzą różne warianty. Takie, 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 takie. Nogi lekko rozstawione, ale tak się nie garb, wiesz, bo się garbisz nie wiem czemu. Głowa przed siebie, nogi, absolutnie nogi, ani tak, ani tak, tak. Nogi mają być lekko rozstawione. Ewentualnie, jeżeli będziecie występowały w jakimś miejscu publicznym i to będzie bardzo oficjalna prezentacja, kobiety mogą stanąć lekko tak. To jest bardzo elegancka, bardzo ładna pozycja. Ładnie?
Bardzo.
Czyli tak albo tak. To może być też ta noga. To jest pozycja z baletu. I ją się właśnie też wykorzystuje na scenie. Ręce. Nogi. Nie tak. Próbuję być baletką w glanach. A to nie ma znaczenia, w czym to będziesz ubrana. Chodzi o to, że my szukamy za wszelką cenę jakiegoś podparcia. Ojeju, patrzą na mnie. Może jakiś stół. Spokojnie. O wiele bardziej głupio będziesz wyglądać, jak będziesz się starała tam, wiesz, podpierać, niż jak będziesz stała pewnie i tak. Super, Piotrek. Fajnie, Wioletta, super. Możecie usiąść, dziękuję. Chciałabym, żebyście przez dosłownie pół minuty, tam kilkadziesiąt sekund, posiedziały w takiej bardzo, bardzo zamkniętej pozycji. Czyli weźcie sobie tak, usiądźcie. A wstańcie teraz. I tak, proszę stanąć. Ale śmiało, śmiało, śmiało. Śmiało, śmiało. Miałyście i byłyście bardziej zadowolone. Nie czujecie się lepiej? Przed każdą stresującą sytuacją polecam Wam pozycja otwarta, oddech i takie właśnie można sobie tak krzyknąć, tylko tak tutaj strzelić. Ho! Tak? Nie gardłem, tylko tak faceci to potrafią. Potrafisz tak z przeponą. I tak samo jest na scenie. Jeżeli ja bym stała przed Wami tak, jeżeli ja bym stała przed Wami tak, tak, to na pewno nie byłabym wiarygodna.
Zawsze w pozycji otwartej. I tutaj właśnie przy mowie ciała chciałam do tego nawiązać. Do tej pewnej postawy, do patrzenia przed siebie, równych ramion i otwartej postawy. I żebyście pamiętali, że to jest najbardziej naturalna pozycja, jaką człowiek może przybrać. Naprawdę. Siedzenie już nie jest tak naturalne jak to. Czyli nie wstydzimy się, tak? Mężczyzna jak się wita, cześć, jestem Marcin i dopiero po paru sekundach miło mi. Pojawia się uśmiech. Wtedy wychodzi na miłego kolesia, na miłego faceta, a nie na takiego, tak, a nie na podrywacza.
Ciepłego.
Dziewczyny, wy się uśmiechacie, tak? Od samego początku, a Piotrek się uśmiecha dopiero po paru sekundach, okej?
Takie teksty.
Po uścisku ręki poznajemy, jak silna jest ta druga osoba. Nie mówię tutaj o mięśniach, tylko odwaga. A też kolejną zasadą na scenie jest to, że na scenie, nam tak przynajmniej mówiono, nie występuje się w dżinsach. Też zależy gdzie, no bo wiadomo, że jestem trenerem i mogę sobie te dżinsy założyć, bo jednak to nie jest to samo co w teatrze, ale generalnie my kiedyś nie mogliśmy zakładać dżinsów na występy. To było znieważenie sceny, przede wszystkim to było znieważenie publiczności. To ja mam wykazać szacunek do was. Wy możecie przyjść jak chcecie, tak? Oczywiście jest mi bardzo miło, że jednak się staracie, tak? Natomiast z mojej strony, gdybym ja przyszła byle jak, to by to oznaczało brak szacunku do was. Kiedyś pamiętam, że na uczelni, jak studiowałam na Uniwersytecie Krakowskim Human Resources, mieliśmy takiego bardzo fajnego wykładowcę, profesora. On zawsze chodził elegancko ubrany i pamiętam, że mieliśmy egzamin na koniec roku i mój kolega przyszedł w takich spodenkach dotąd. Miał koszulę, ale miał spodnie dotąd. I on go wyprosił, powiedział: nie szanuje mnie pan, dziękuję, do widzenia. W Polsce na to się bardzo zwraca uwagę. Tutaj z reklamówką, jak pamiętam, tutaj zdawałam egzamin, to w koledżu, to z taką reklamówką ktoś wszedł, usiadł, nie ma znaczenia. Aczkolwiek ja jestem za tym, żeby szanować się nawzajem. A ubiór i wygląd też ten szacunek oddają. A kiedy wystąpienie jest luźne i ja wiem, że moja publiczność przyjdzie luźno ubrana, a ja będę w gajerze, czy w jakimś takim kobiecym, tak, to się będę czuła niezręcznie, no bo ja będę ta lepsza. A to chodzi o to, żeby się mniej więcej dopasować do siebie. Żebyśmy byli na równi. Są jakby dwie sytuacje, kiedy występuję przed publicznością 7000 i oni mogą być w dresach, ale ja występuję na scenie i oddaję im szacunek. Wtedy się ubieram elegancko. W zależności od roli, którą przyjmuję, oczywiście. To wszystko jest w zależności od. Natomiast kiedy jest to mniejsza widownia, to mam być ubrana tak, żeby nikogo nie onieśmielać swoją osobą.
Ale z szacunkiem. Wyobraźcie sobie, że jesteście hydraulikami. Dzwoni do Was pani i mówi tak. Dzień dobry, przepraszam, zlew mi cieknie, bardzo proszę przyjechać i naprawić. Ile to będzie kosztowało? Okej, dobrze, zgadzam się. Dziękuję, czekam. Bierzecie swoją skrzynię, zasuwacie samochodem, pukacie do drzwi. Jesteście. Przed wami leje się kran, woda pełna, kuchnia. Otwieracie skrzynkę, mówię, dobra, aha, francuski, żabka, to, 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 ciach, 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 naprawione. Wyciągaliście takie narzędzia, które są potrzebne, żeby naprawić szkodę. Jako hydraulik dobrze wiecie, co jest potrzebne, żeby ten kran naprawić. I wyobraźcie teraz sobie, że z naszym głosem jest dokładnie tak samo. Mój głos ma narzędzia. Jeżeli ja znam te narzędzia i wiem, jak je wykorzystywać, podczas mojej prezentacji mogę ich używać. Chodziło mi o wysokość głosu. Znacie Margaret Thatcher. Margaret Thatcher na początku swojej kariery mówiła bardzo wysoko. To była jedyna kobieta wśród tylu mężczyzn. Jak ona zaczynała mówić, słuchajcie, w tych emocjach, to z niej się wszyscy śmiali. Ale kiedy pracowała z osobami, które ustawiały jej głos, pracowały nad jej emisją, nagle zaczynała mówić lepiej, prawda? Ten głos był bardziej obniżony. Natomiast kiedy znowu dochodziło do emocji, kiedy emocje w niej wzbierały, ona natychmiast zapominała o tym i wchodziła na swój naturalny rejestr. A mówiła bardzo wysoko. I bardzo szybko. Czy ja nie byłabym śmieszna, gdybym teraz tak do was mówiła? Po prostu szok. Śmiesznie, prawda? Magdalena Cielecka, kolejny przykład. Świetna aktorka, jedna z moich ulubionych. Słuchajcie, ona kiedyś z jednych wywiadów powiedziała, że szukała swojego głosu przez kilka lat na studiach. Czy on ma być taki, czy on ma być taki. Szukała tego idealnego dla niej. Ona ma piękny, ciepły, taki męski dość, ale niski głos. Pięknie brzmi. Natomiast chcę wam tylko powiedzieć, że tego się da nauczyć i tego można szukać. Szukajcie, a znajdziecie. Ja nie mówię, że z takiego głosu nagle zrobię taki, ale mogę zrobić taki, żeby nie raził nikogo, prawda? A ze wszystkich swoich wad można zrobić zaletę. Tak jest naprawdę naturalnie. Jeżeli potrzebujemy zrobić coś z rękami, to niech te ręce ci pójdą tak. To jest baza. Może być tak, może być tak. Jeszcze jest coś takiego, że ja tutaj mam takie kieszenie i na tyle to jest luźne spotkanie, że jeżeli od czasu do czasu ja bym włożyła sobie rękę do kieszeni, to to wcale nie jest źle. Jest fajnie. Ale jakbym stała tak cały czas, cześć, jestem Izabela Wilczyńska i dziś będę Was uczyć autoprezentacji. W ogóle to spadajcie. To już to nie jest okej, prawda? Ale raz na jakiś czas, jakbym się tak przeszła dookoła z ręką w kieszeni, jest fajnie.
I chodzi o to, tak jak Iza mówiła, żeby ten przekaz nie ginął w tłumaczeniu. Żebyśmy tą naszą wiedzę, to co potrzebujemy, były zdolne przekazać na drugą stronę z sukcesem, żeby ten sukces do nas wrócił.
Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was, że dało to Wam trochę wiedzy. Zapraszam na szkolenia, żeby się dowiedzieć więcej.
Jak widzicie, autoprezentacja jest niezwykle ważna i mam nadzieję, że teraz tą ważność Wam jakoś pokazałam. Jesteście super dziewczyny, ja jestem pod ogromnym wrażeniem, jak słyszałam to, co o sobie mówiłyście. Mam nadzieję, że jeszcze spotkamy i życzę Wam przemiłej niedzieli spędzonej w gronie rodzinnym. Dzięki serdeczne.
Jestem z Izą, która dzisiaj poprowadziła z nami wykład na temat autoprezentacji i chciałabym, żebyś po prostu w kilku słowach jeszcze dokończyła, jakby spuentowała to, co nam dzisiaj przekazałaś.
Autoprezentacja to kierowanie swoim wizerunkiem, świadome kierowanie swoim wizerunkiem. Myślę, że dzisiaj dziewczyny dowiedziały się paru podstawowych elementów, jak tym wizerunkiem kierować. Bardzo serdecznie zapraszam Was na nasze szkolenie, warsztaty. Tam na pewno dowiecie się więcej. My prowadzimy nasze szkolenia na emocjach, więc ta zmiana zachodzi od środka. Zapraszam, będzie na pewno ciekawie, kupa dobrej zabawy, śmiechu, zmiany.
Link znajdziecie na dole pod filmikiem standardowo, namiary na Izę również, jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania do Ciebie. Zapraszamy serdecznie na warsztaty i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Kochane, dziękujemy za wspaniałe spotkanie dzisiaj. Uczyłyśmy się na temat autoprezentacji, poznałyśmy mnóstwo trików, przede wszystkim jak oddychać przeponą i nie zdzierać sobie gardła, więc to na pewno będę ćwiczyć i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnym śniadaniu biznesowym. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
No dobrze, Łukaszu, no to dzień dobry panu. Co pan robi w ogóle na spotkaniach ALUTE?
A ja tu jestem już od zawsze, można by powiedzieć.
Czujesz się kobietą?
Ja już jestem nie dość, że kobietą, ale jak to się mówi, częścią otoczenia, meblem, który po prostu <laughs> meblem wysokiego użytku. Nie, ja się czuję tutaj bardzo dobrze, ja się zawsze czegoś tutaj nowego dowiaduję i w ogóle wiedza, która tutaj jest prezentowana, to jest tylko zalążek jakby tego, co się tak naprawdę <laughs> można dowiedzieć w danej dziedzinie. Także na pewno trzeba to uzupełnić. No, dzisiejsze spotkanie było bardzo fajne. No, ja już o tych rzeczach mniej więcej wiedziałem, że jakby te 55% to jest, znaczy, że jakby komunikacja to jest, czekaj, jak ja mam mówić, czy do kamery, czy do ciebie?
Właściwie to możesz do widzów, wiesz. Możesz.
Więc powiem do widzów. Ja wiedziałem, że jakby komunikacja się odbywa jakby na trzech poziomach. To jest poziom mowy ciała, poziom tonu głosu i poziom słów. I wiedziałem, że 55% to jest mowa ciała, 37% to jest ton głosu, a 7% to są słowa. Także o tym już wiedziałem. Natomiast Izabela pokazała nam Fajny mikrofon. Izabela pokazała nam także inne triki, pokazała nam na żywo, jak to działa w ogóle swoją gestykulacją i podsunęła pewne ciekawe wskazówki na temat, jak używać tych
No, powiem.
Dziękujemy. Proszę Państwa, spełniliśmy dzisiaj marzenie Łukasza, prawda, przeprowadziliśmy z nim wywiad.
zagadnień.
Znajdzie się na www.znajdźmnietutaj.pl.
Bu, bu, bu.
Tak, jak chcesz powiedzieć dwa słowa?
No. Ja też chcę.